No! Kamil, zaskoczyć, nie chować się za chłopa! Boguś, ładnie. Dobra, dobra, dobre, Bogdan, brawo!
Nie byłem. A w sobotę to jest?
Gol!
Gol. O, taka sama.
Wyjeb go!
Jak mu się boi?
Gol! Papa, gol! Ręcznik!
Kurde, dobić, no! Gol! A paściory stoicie, przyglądacie się!
Kopnij go. Sędzia. Przeproś go, nie?
Futbol totalny taki.
Dobrze, że
Dajcie piłę.
Racją i taki wolny. O kurwa.
Ja pierdolę.
No co było, co było? Co było? Karteczka w drugą stronę.
Znowu Bogdan.
No ale za co on teraz wolny odgwizdał? Przecież on się przewrócił.
Gangster jeszcze by...
Co? Sewek, nie pchaj się. To będzie 3,
Mówiłem w przerwie! Mówiłem w przerwie!
3-2.
Chłop przyjmuje, obraca się, strzela, a wy się przyglądacie.
9.
Tylko żeby w bramkę.
No.
Daleko.
Nie! No mówiłem, jak się przypieprzy, to
Masz to? Jak to przez mur przeszło, czy jak?
Siódma.
Siódma.
Jak trzepnie dobrze, to nie ma siły. Nie! No!
No i tak była wpada, czy nie?
No właśnie, ciekawe. No nie wiem, bo ten kamerzysta to tylko w jednym miejscu siedzi i to ja nie widzę.
Spalony chyba będzie.
Nie no, dopytuję się, ale on ten, nie pokazywał nic bocznego.
A dyskusja była na sędziego i więc wyłapał magnetowid i...
<laughs> O, ten go trzymał, widziałeś? Ale karniak jak
Dobrze.
Howard by gwiznął, nie?
No. Nie, ale kurde, już
Mu dali przyjąć.
Wycie, wycie!
Stamtąd!
Andrzej, połap go! Wyjdź!
To jest ten.
Stoi tam, no widzisz?
By
Robert sam nie wie, co robić.
Na tą.
No,
Dobrze, brawo! Brawo!
Chyba nie było.
Jest! No! Jest! Jest! Tak, brawo, Bartek! Piotrek!
Ekwilibry.
Ładnie, ładnie!
No.
Kurwa!
Dobrze, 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 Marek, Marek!
Jakby ktoś tam